Dzień dobry, z tej strony Bartixoniks Plus i dzisiaj inbox tego modelu Imperialnego Niszczyciela ze Star Warsów z Revella. Mm. Liczba części to dwadzieścia jeden. Wymiary to po sklejeniu to trzynaście centymetrów. Poziom umiejętności to trzeci według Revella. Z tyłu mamy yy, spis farbek, które będą potrzebne. I tyle. Przechodzimy do wnętrza. A więc zacznijmy od instrukcji. Tu są jakieś yy, podpowiedzi. Tu y, też jest spis farbek. Tutaj jest, o, tutaj jest y, Widok wyprasek. No i dalej jest, jak widać, reszta instrukcji. I na samym końcu instrukcji jest schemat malowania. Tutaj są ostrzeżenia w różnych językach, ale to mnie nie interesuje, bo ja wszystko, bo to jest w każdym modelu dołączane. A już czytałem parę razy. Kalkomanie, a dokładnie i jedna kalkomania. No po prostu symbol Imperium to jest na podstawkę, bo już sklejałem ten model. I przejdźmy teraz do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli wypraski. Tutaj jest to znaczenie, że to plastik Revella. I to, yy, to i to są części kadłuba, a to i to to są części podstawki.
W ogóle większość, wszystkie części w tym modelu, oprócz tych części do podstawki, to części kadłuba. Tutaj są silniki. A to jest, z tego co się orientuję, główny, główny reaktor. W ogóle klasa Imperial miała tylko jeden reaktor. Z kolei tutaj mamy te części, to jest mostek. I teraz policzymy sobie części i sprawdzimy, czy na pewno jest ich dwadzieścia jeden. Tak, części jest dwadzieścia jeden, wszystko się zgadza. I myśl... I możemy kończyć inbox. W następnym odcinku będziemy go sklejali. I cześć!